Tak oto rosną ściany wewnątrz.
Kocham cię. Pierwsze nadproże w garderobie i 10. warstwa zarazem. Jedno nadproże założone. Tak wygląda. A oto i finał dzisiejszego dnia. Trzy nadproża, garderoba prawie na gotowo, chyba że coś się zmieni. Trzy pokoiki, garderoba gotowa. I familijny obiadek dzisiaj. Sprawczyni i sprawca. Trzy warstwy pierwsze gotowe. 12:15. No, prawie 5 warstw zrobione. W środku tylko ścianki działowej nie ma. Na dzisiaj towar wyrobiony. Pozdrawiam. Tu kawałeczek domurowane. Tutaj przy wejściu łazienka. Może 6 poziomów dzisiaj będzie. Około 16:20. Tak wygląda to 7 listopada 2020. Powoli się pną do góry. 13:10. 9 listopada. Nadproża pomocowane.
Prawie nie widać.
Słucham?
Już prawie nie widać cię.
<laughs> Bo ja się tu chowam.
<laughs> Ledwo, ledwo ci nos wystaje.
Kąpię się, no weź nie w negliżu mnie.
<laughs>
To nie czapka, to czepek.
A kuku, a tu cię mam. 13. warstwa. Między łazienką a toaletą. Tu jest jeszcze troszkę niżej, ale za to tutaj już jest 13. Ściana skończona z tej strony.
No, wygląda na to, że aż tak dużo nie zabraknie kleju. Chyba nie będę dorabiał drugi raz.
Korytarz.
Proszę.
Nagrywam, jak zamykasz spiżarkę.
No, nie zamknę go dzisiaj, bo jeszcze cały front na drzwiach.
Stanęłam przy piecyku, to w tyłek grzeje.
13 listopada, koniec murowania.